Illumineer's Trove, Gift Set, Starter Decki, Gateway czy może luźne boostery. Który z tych produktów jest najlepszy dla Ciebie? Ja jestem Mikicz i w tym odcinku postaram się odpowiedzieć na to pytanie. Pozwolę sobie zacząć od Gatewaya, ponieważ jest to najlepszy produkt na start swojej przygody z Lorcaną. Jest on super pod tym względem, że jest dosyć tani, a ma bardzo dużo kart. Ponieważ w Gatewayu znajdziemy aż dwa gotowe deki, dokładnie sto dwadzieścia osiem kart i to wszystko za jedyne dziewięćdziesiąt złotych, coś w tych okolicach. Uważam to za genialny zakup, ponieważ jedna karta kosztuje mniej niż złotówkę, co zazwyczaj w innych produktach Lorcany się nie zdarza, a te karty też wcale nie są jakieś bardzo złe. Na pewno są proste i łatwo możemy się nauczyć nimi grać w Lorcanę. Więc jeżeli chcesz zacząć swoją przygodę z Lorcaną, a nie chce Ci się oglądać jakichś naszych innych filmików, to polecam kupno Gatewaya. Ten produkt poprowadzi Cię za rączkę i wytłumaczy zasady Lorcany i wprowadzi Cię w ten niesamowity świat. Poza tymi sto dwudziestoma ośmioma kartami mamy również planszę, która moim zdaniem jest bardzo przydatna w grze, e, oraz jakieś tam żetony, e, czy znaczniki, co też jest bardzo fajne. Jakie są minusy Gatewaya? Oczywiście to, że nie jest on dla zaawansowanych graczy. Nie mamy tam żadnych niewiadomych kart, e, przez co nie możemy otworzyć czegoś, co będzie mega grywalne, mega dobre. Mamy parę fajnych kart jak Stitch czy Madame Mim Fox, ale na pewno nie są to karty o wartości dziewięćdziesiąt złotych, więc dla zaawansowanych graczy albo takich, którzy chcą trafić jakieś fajne karty, nie jest to dobry produkt. Kolejnym produktem, który omówię, będzie Starter Deck, czyli, y, też bardzo fajna opcja na start naszej przygody z Lorcaną. W tym zestawie mamy sześćdziesiąt kart, które są opisane tutaj i wiemy, jakie one są, oraz jeden boosterek, czyli dwanaście losowych kart. I w tych kartach może być na przykład jakaś karta Enchanted, czy inne bardzo grywalne karty. Starter Deck kosztuje około siedemdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu złotych, także mniej więcej płacimy złotówkę za jedną kartę, ponieważ tutaj znajduje się siedemdziesiąt dwie karty. Poza kartami mamy oczywiście jakąś papierową playmatę, mamy tokeny, ale one są beznadziejne, także jeżeli kupujemy Starter Deck, to raczej dla kart, które tam są. Przewaga Starter Decka nad Gatewayem jest taka, że startowe deki są trochę lepsze. Mamy oczywiście nimi większe szanse. Są one fajniejsze pod tym względem, że mają jakieś combo, jakoś się łączą te karty, yy, i możemy jakoś pokombinować, żeby dzięki temu kombu, yy, coś zyskać w trakcie gry. No i plus taki, że mamy jeszcze boosterek i tam może być naprawdę fajna karta. Ale minus jest taki, że jest to o wiele droższa opcja do wejścia w Lorcanę, ponieważ jak w Gatewayu mamy dwa deki za dziewięćdziesiąt złotych, tak w Starter Decku mamy jeden deck za siedemdziesiąt.
Czyli trochę nam się to nie kalkuluje. Wiadomo, tutaj są trochę lepsze karty i jest boosterek, ale jeżeli chcemy zacząć grać w Lorcanę, no to Gateway jest moim zdaniem lepszą opcją, ale Starter Deck też jak najbardziej się sprawdza. Teraz może powiem o tym boosterku, o którym wspominałem, że znajdziemy go w Starter Decku. Możemy też go kupić luzem. Jeden taki boosterek kosztuje w okolicach dwudziestu do dwudziestu pięciu złotych, wszystko zależy oczywiście od sklepu, ale powiedzmy sobie, że kosztują dwadzieścia pięć złotych. W takim boosterku znajdziemy dwanaście kart, czyli mniej więcej dwa złote za jedną kartę, co się już mniej opłaca w stosunku do poprzednich produktów. Ale co jest ważne, że w tym boosterku możemy trafić wszystko, możemy trafić najdroższe karty w całej grze. Ponieważ pierwsze sześć kart to są commony, to są niezbyt grywalne karty, raczej słabe. Kolejne trzy to są uncommony, też niezbyt grywalne, ale czasem mogą być dobre. Kolejne dwa sloty to są rary, super rary lub legendarne i te karty mogą być już naprawdę wartościowe i grywalne. A ostatnią kartą jest karta foliowana, ewentualnie karta Enchanted, która trafia się mniej więcej jedna na sto takich boosterów. Także jest ona bardzo ciężka do zdobycia, ale możemy ją zdobywać tylko i wyłącznie poprzez takie boostery. Te boostery możemy kupować luzem albo w innych produktach, ponieważ możemy kupić jeden booster za dwadzieścia pięć złotych, ale możemy też kupić booster boxa, czyli aż dwadzieścia cztery takie boostery. I taki booster box kosztuje w okolicach pięciuset złotych. Oczywiście to też zależy od tego, jaki to jest set, czy się przyjął, czy nie, czy są w nim dobre karty, czy słabe. Booster boxy więc opłacają się o wiele bardziej niż luźne boostery, ponieważ gdybyśmy mieli kupić dwadzieścia cztery luźne boostery, każdy z nich po dwadzieścia pięć złotych, to by nas to kosztowało sześćset złotych. A tak to możemy zejść nawet poniżej pięciuset złotych. Więc jest to bardzo fajne dla osób, które chcą kupić naprawdę dużo tych boosterów, chcą trafić jakąś bardzo drogą kartę, na przykład kartę Enchanted. Wtedy opłaca im się kupić booster boxa, bo mniej kasy zużywają na to, żeby otworzyć dużo boosterów. Jednak dla casualowych czy nawet turniejowych graczy uważam, że nie jest to bardzo dobry produkt, ponieważ po prostu zazwyczaj się on nie zwraca. Karta Enchanted trafia się średnio raz na cztery booster boxy, a jeżeli w booster boxie nie trafimy karty Enchanted, no to on się nam nie zwróci, yy, więc jest to słabe. Więc jeżeli chcemy po prostu dużo kart, to lepiej zainwestować w Gatewaya, w starter decki. Pewnie myśleliście, że booster box to jest największa ilość boosterów na raz, którą możemy kupić. Nic bardziej mylnego. Jest jeszcze case, który zawiera w sobie cztery booster boxy, czyli dziewięćdziesiąt sześć boosterów. Naprawdę bardzo dużo. Te case'y kosztują w okolicach tysiąc osiemset złotych, coś takiego, więc teoretycznie wychodzi nam taniej niż za cztery booster boxy. Jest to o tyle fajne, że średnio na jeden case trafia się jeden Enchanted, więc jeżeli bardzo nam na tym zależy, no to możemy sobie kupić takiego case'a.
Ale też nigdy nie mamy stuprocentowej pewności. Może tam nie być tego enchanta i wtedy stracimy naprawdę dużo. Generalnie case jest dla osób, które mają bardzo dużo pieniędzy i chce im się zainwestować, pobawić trochę w Lorcanę, ale moim zdaniem jest to wydawanie trochę za dużo pieniędzy na tą naszą karciankę i ja nie polecam kupowania case'a. Kolejnym produktem będzie Gift Set. Gift Set kosztuje około stu złotych. Znajdziemy w nim cztery boosterki oraz jakieś karty promo, niektóre w wersji X X L. Czy to się opłaca? No niespecjalnie, bo cztery boostery po dwadzieścia pięć złotych kosztują również sto złotych, także mniej więcej to się równoważy. Jedyny plus gift seta jest taki, że możemy jakąś kartę promo czy X X L zgarnąć, które nie są zbytnio dobre, a takimi kartami X X L tak czy siak nie zagramy. Także moim zdaniem gift set jeden z gorszych produktów, z mniej opłacalnych, raczej bym go nie polecał kupować. Jeżeli chodzi o najnowszy gift set, ten z szóstego setu, to poza tym wszystkim co było, dochodzi nam jeszcze album. Album ze Stitchem, e, z bardzo ładnymi grafikami. W takim albumie możemy trzymać nasze karty, żeby się nie uszkodziły i kompletować daną edycję Lorcany, co jest moim zdaniem bardzo fajne. Tylko że ten najnowszy gift set kosztuje obecnie około dwieście złotych. Jeżeli cena jego nie spadnie, no to jestem zmuszony powiedzieć, że w ogóle się to nie opłaca, ponieważ dopłacamy sto złotych za album. Ale oczywiście jeżeli komuś bardzo zależy na takim albumie albo bardzo lubi Stitcha, no to myślę, że jest to dobry produkt do kupna. Dalej mamy Illumineer's Questa, czyli kooperacyjną grę w Lorcana, którą możecie zobaczyć na naszym kanale, rozgrywkę właśnie z tej, z tego produktu. Ten produkt również kosztuje w okolicach dwustu złotych, może trochę taniej. A znajdziemy w nim dwa kompletne deki, które są dekami lepszymi od deków w starter deckach. Także są naprawdę na nawet niezłym poziomie, ale oprócz tego dostajemy możliwość grania w Lorcanę solo, albo możemy grać kooperacyjnie, że dwie czy trzy, czy nawet cztery osoby mogą się mierzyć przeciwko jednej Ursuli, więc przez to dostajemy też jakieś znaczniki, jakieś karty, deck pięćdziesięciokartowy dla Ursuli. Są to karty, którymi nie możemy grać normalnie w turniejach, one są po prostu używane w tej tylko rozgrywce. Także jeżeli chodzi o grywalne karty, to ten produkt nie bardzo się opłaca. O wiele lepiej, taniej kupić sobie dwa starter decki niż taki Illumineer's Quest. Ale co jest genialne w tym produkcie, to to, że możemy grać kooperacyjnie lub solo w Lorcanę. No i ostatnim produktem, który dzisiaj omówię, wisienką na torcie, będzie Illumineer's Trove, czyli fajne pudełko, gdzie znajdziemy naprawdę wiele dobroci. Taki Trove kosztuje w okolicach dwustu złotych, stu dziewięćdziesięciu.
i znajdziemy w nim aż osiem boosterów, genialne pudełko, żeby przechowywać karty, kostki do liczenia damage'y, przekładki na karty, więc wydaje mi się, że jest to naprawdę dobry produkt, ponieważ mamy tutaj wiele bardzo potrzebnych rzeczy, ponieważ jak mamy jakieś karty, to fajnie je gdzieś trzymać, a takie pudełko, które oferuje nam Illumineer's Trove, jest naprawdę bardzo fajne, bardzo wytrzymałe i możemy wsadzić tam bardzo dużo naszych kart. Mamy właśnie też przekładki właśnie z tego Trove'a, yy, którym możemy zaznaczać, gdzie sortujemy dane karty w naszym pudełku. Także myślę, że naprawdę fajna opcja, ponieważ oprócz tych wszystkich gadżetów mamy osiem boosterów. osiem boosterów normalnie by kosztowało około dwieście złotych. Tutaj to kosztuje nas jeszcze taniej, a dodatkowo mamy te pudełko, kostki, przekładki czy licznik lora. Także moim zdaniem Trove naprawdę świetny produkt. Jeżeli wejdziemy w Lorcanę i będziemy chcieli kupować trochę więcej tych kart, trochę bardziej zagłębić się w tą grę, no to myślę, że Trove jest idealnym produktem na taki drugi zakup. Opening z Trove'a również możecie zobaczyć na naszym kanale. Omówiłem już wszystkie produkty, które mają w sobie karty, karty, którymi możemy grać w Lorcanę. Ale firma Ravensburger oferuje nam też inne rzeczy, jak jakieś akcesoria do tej gry, ponieważ możemy kupić sobie koszulki na karty, które też są bardzo fajne i mają fajne grafiki, deckboxy również z fajną grafiką, możemy kupić album luzem, więc nie musimy kupować tego z, z Stitchem z gift setu. Oraz mamy też playmaty y, z fajnymi grafikami, y, które też możemy sobie kupić, więc te produkty nie dają nam żadnych kart i tak naprawdę nic nam nie zmieniają y, w kontekście tworzenia jakichś decków y, czy grania w Lorcanę, ale są fajnymi dodatkami. Jeżeli ktoś bardzo lubi jakąś postać, to może kupić sobie z nią koszulki, deckboxy czy playmatę. Także fajnie, że takie coś jest, nie trzeba tego kupować, ale można. To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że pomogłem Wam wybrać produkt lorkanowy, który jest najlepszy dla Was. Napiszcie jeszcze w komentarzach, jaki produkt ostatnio kupiliście i czy jesteście zadowoleni z zakupu. Dzięki za oglądanie, cześć!